Dzisiaj przyjrzymy się z bliska sinusoidzie, czyli krzywej będącej wykresem funkcji sinus. Zacznijmy od narysowania funkcji sinus. Dlatego musimy sobie zacząć od tego, żeby narysować wykres funkcji. Zaczynamy od rysowania osi x-ów, czyli osi odciętych. Przechodzimy teraz do liczenia kratek. Żeby dobrze narysować funkcję sinus, musimy sobie zaznaczyć na osi x co 3 kratki kreskę, które będą sygnalizować nasze konkretne argumenty. Zaczynamy od minus 2pi, potem idziemy do minus 3 drugich pi, do minus pi, do minus pi drugich. Rysujemy oś y, czyli oś rzędnych i zaznaczamy na niej wartości 1 i minus 1. Kontynuujemy wyznaczanie argumentów pi drugich, pi, 3 drugie pi. Zaznaczamy również 2pi. Następnie zaznaczamy miejsca zerowe funkcji sinus w zerze pi, 2pi, minus pi oraz minus 2pi. Zaznaczamy punkty, dla których sinus przyjmuje wartość 1, wartość minus 1. Teraz przechodzimy do zaznaczenia znaczących punktów, czyli kratek, które będą reprezentowały nam wartości dla pi szóstych albo pi trzecich. Więc musimy sobie tutaj pozaznaczać te kratki, po to, żeby później łatwiej nam było rozwiązywać zadanie z równaniami czy nierównościami trygonometrycznymi. Teraz przechodzimy do rysowania funkcji sinus. Omówimy sobie teraz właściwości funkcji sinus. Dziedzina funkcji sinus należy do zbioru liczb rzeczywistych, zbiór wartości. Należy do przedziału od minus 1 do 1. Jest to funkcja okresowa o okresie zasadniczym 2pi. Wartość największa funkcji sinus to 1. Jest to dla każdego x równego pi drugich plus 2kpi. Jak sobie popatrzymy, mamy tutaj wartość największą 1 przypadającą na pi drugich, a wcześniejsza taka wartość przypada na minus 3 pi drugich. Wartość najmniejsza funkcji sinus to minus 1 dla każdego x równego minus pi drugich plus 2kpi, czyli minus 1 nasza funkcja przyjmuje w minus 3 pi drugich, a wcześniej widzimy, że miała ona wartość minus 1 w minus pi drugich. Więc co 2kpi od minus pi drugich funkcja sinus przyjmowała wartość równą minus 1. Miejsca zerowe funkcji sinus to 0, pi, 2pi, dlatego każde miejsce równe k pi będzie miejscem zerowym funkcji sinus.
Funkcja sinus przyjmuje wartości dodatnie dla każdego x należącego od 2kpi do pi plus 2kpi, tak jak widzimy na wykresie. Funkcja przyjmuje wartości ujemne w przedziale od pi plus 2kpi do 2pi plus 2kpi, tak jak widzimy na wykresie. Funkcja sinus jest malejąca w przedziale od pi drugich plus 2kpi do 3pi drugich plus 2kpi. Jak widzimy, funkcja dla pi drugich przyjmuje wartość równą 1, a dla 3pi drugich przyjmuje ona wartość równą minus 1. Funkcja za to rośnie od minus pi drugich do pi drugich i co okres 2kpi powtarza się to. Nie jest monotoniczna w całej dziedzinie. Funkcja jest symetryczna względem punktu 0, 0, czyli początku układu współrzędnych. Funkcja jest nieparzysta, czyli sinus od minus x równa się minus sinus x. Omawiając sinusoidę, warto zastanowić się, do czego będzie nam potrzebna ta sinusoida. I zacznijmy od omawiania zadania maturalnego, które pojawiło się w maju 2010 roku. Wyznacz wszystkie rozwiązania równania 2 cosinus kwadrat x minus 5 sinus x minus 4 równa się 0. Będziemy rozpatrywać to w przedziale od 0 do 2pi. 2 cosinus x minus 5 sinus x minus 4 równa się 0. Stosujemy tutaj jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x równa się 1. Zamieniamy sobie cosinus kwadrat x na sinus kwadrat x, dlatego że chcemy tutaj zastosować metodę podstawiania. I widzimy, że przekładając sinus kwadrat x na drugą stronę równania, powstaje nam równanie cosinus kwadrat x równa się 1 minus sinus kwadrat x i podkładamy sobie tego cosinus kwadrat x do naszego równania, którym się zajmujemy. Czyli mamy teraz 2 razy 1 minus sinus kwadrat x, co wynika z jedynki trygonometrycznej, minus 5 sinus x minus 4, co się równa 0. Przemnażamy dwójkę przez nawias i wychodzi nam 2 minus 2 sinus kwadrat x minus 5 sinus x minus 4 równa się 0. Następnie dokonujemy redukcji wyrazów podobnych i powstaje nam minus 2 sinus kwadrat x minus 5 sinus x minus 2 równa 0. Żebyśmy mieli wszystkie współczynniki dodatnie, przemnażamy całe równanie przez minus 1. I powstaje nam ładne równanie 2 sinus kwadrat x plus 5 sinus x plus 2 równa się 0. Podkładamy teraz pod sinusa x naszą zmienną t. 2t kwadrat plus 5t plus 2 równa się 0, więc dostajemy funkcję kwadratową ze zmienną t. Liczymy deltę, czyli b kwadrat minus 4ac. Podkładamy pod tą deltę i wyliczamy, czyli jest 25 minus 4 razy 2 razy 2, co daje nam 9. Robimy pierwiastek z delty, który daje nam 3. Wyliczamy t1, t2 ze znanych nam wzorów minus b minus pierwiastek z delty nad 2a, co daje nam minus 2, oraz t2 minus b plus pierwiastek z delty nad 2a, co daje nam minus 1 drugą. Podkładamy minus 1 drugą pod t, to jest sinus x równa się minus 1 druga, dlatego że musimy w tym zadaniu wykorzystać informację, że funkcja przyjmuje wartości w zbiorze od minus 1 do 1, o czym mówiliśmy wcześniej, dlatego minus 2 nie należy do naszych zbiorów rozwiązań, dlatego odrzucamy je, wybieramy minus 1 drugą. I narysujmy teraz funkcję sinus.
Żeby móc dobrze rozwiązać nasze równanie, musimy sobie funkcję sinus narysować. Najważniejsze jest narysowanie funkcji sinus w przedziale od 0 do 2pi. Dlatego rysujemy oś x oraz oś y. Zaznaczamy na niej nasze najważniejsze punkty, które znajdują się co 3 kratki. Zaznaczamy na tej osi wartości 1 oraz minus 1. Następnie podpisujemy sobie argumenty jako pi drugich, pi, 3 drugie pi oraz 2pi. Zaznaczamy punkty istotne dla pi szóstych, pi trzecich oraz wartości 1, czyli pi drugich i kontynuujemy to do 2pi. Rysujemy wykres sinusa. Następnie zaznaczamy sobie linią punkt związany z naszym wynikiem, czyli minus 1 druga i zaznaczamy punkty przecięcia, co sugeruje nam nasze konkretne wyniki, które odczytujemy po kratkach. I widzimy, że punkty interesujące nas, nasze wyniki tego równania to 7 szóstych pi i 11 szóstych pi. Że x równa się 7 pi szóstych lub x równa się 11 pi szóstych to wynik wynikający z rysunku funkcji. To tyle na dziś. Powodzenia!